Oficjalnie otwarte.
Nowe boisko wielofunkcyjne w Łękach wraz z zagospodarowaniem terenu. Boisko o wymiarach dwadzieścia na czterdzieści metrów z funkcjami do gry w piłkę nożną, w siatkówkę, w koszykówkę. Także myślę, że no taka kompleksowa oferta nie tylko dla uczniów tej szkoły, ale również dla mieszkańców. W ramach tej inwestycji również zagospodarowanie terenu, utwardzone place z kostki brukowej, ogrodzenie od strony drogi i mała architektura, wymiana oświetlenia terenu, ławki, tak aby ten obiekt był również przyjazny tym, którzy będą przychodzić tutaj po godzinach funkcjonowania szkoły, również z dzieciakami.
Mam nadzieję, że to będzie właśnie miejsce takiego integrowania się społeczności lokalnej, integrowania się uczniów nie tylko z naszej szkoły, ale również z innych szkół, bo tak jak pan tutaj zauważył, naprawdę warunki są ku temu sprzyjające.
Wcześniej realizowaliśmy tutaj inwestycje polegające na termomodernizacji tego obiektu, również na budowie placu zabaw i tutaj współpraca zarówno z sołectwem, z panią sołtys Anną Koczwara, jak również Stowarzyszeniem Przyjaciół Szkoły w Łękach, stowarzyszeniem, które prowadzi tą placówkę oświatową. I równolegle, można powiedzieć, z tą inwestycją realizowaliśmy prace związane z wymianą instalacji kotłowni, instalacji centralnego ogrzewania, tak aby ten obiekt był w użytkowaniu zdecydowanie tańszy. Tutaj nakłady, jakie podnieśliśmy w, w miesiącach wakacyjnych, to siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Cieszymy się z tego obiektu, gdyż ten obiekt to nie tylko oferta dla uczniów szkoły, ale również dla wszystkich mieszkańców środowiska sportowego miejscowości
W obserwacji w tej chwili widzę, że dużo młodzieży tu przebywa, nie tylko ze wsi, nawet i spoza miejscowych.
Będziemy mogli tutaj realizować różnego rodzaju sportowe też zajęcia pozalekcyjne, które do tej pory mogły być tylko realizowane no, na, pod, na podstawie tej bazy dydaktycznej, którą mieliśmy, bazy sportowej w szkole z małego boiska, nie boiska, tylko z małej sali gimnastycznej.
Dla szkoły to kolejny element w bogatej ofercie edukacyjnej, która zapewnia dzieciom szeroki wachlarz zajęć dydaktycznych i dodatkowych.
Próbujemy zachęcić te dzieci tutaj ze wszystkich stron, żeby jednak ta frekwencja była większa. No cieszymy się, że jest tak pięknie, to wszystko wygląda i, i, i wójt nam tu cały czas pomaga w tym. Nasza szkoła ma na przykład dwa języki, nie jeden w szkole. To jest też jakiś atut.
Bardzo jesteśmy radośni, że akurat jest to boisko.
Emocje sportowe będą rozgrzewane, tutaj nie będzie nam tak zimno w jesieni.
Możemy też grać w ręczną, tu są te bramki w ogóle.
W kosza, w nogę, w siatkówkę.
W gminie to już siódmy obiekt sportowy tego typu.
Bożęcin. Oprócz tych wielofunkcyjnych mamy cztery orliki, trzy hale sportowe, siłownie zewnętrzne, place zabaw w każdej miejscowości, a więc ta, ta infrastruktura rekreacyjna, sportowa jest w naszym przypadku bardzo bogata.
Całkowity koszt inwestycji wyniósł czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego dwieście czterdzieści osiem tysięcy zostało pozyskane z funduszy Unii Europejskiej. Po zakończonej ceremonii otwarcia i poświęcenia obiektu sportowego goście zostali zaproszeni na uroczysty apel okolicznościowy przygotowany przez społeczność szkoły w Łękach.